Cześć, witajcie. Ja jestem Kamil. Chciałbym Wam zaprezentować autograf, który dzisiaj dostałem. Nie wiem jeszcze od kogo. Mam nadzieję, że od kogoś, kogo jeszcze nie mam. Ogólnie wysłałem listy do Manchester United w celu uzyskania autografów, ale także staram się czasami wysłać do innych piłkarzy. Ale teraz widzę, że to jest odpowiedź na pewno do Manchesteru, bo angielskie pieczątki, wszystko angielskie, więc otwieramy. Proszę. O, ja już wiem, kto to jest. Także mamy autograf od Antonio Valencii. Mam nawet dwa egzemplarze tego autografu. Także jestem bardzo zadowolony. Naprawdę super. Jak widzimy, autograf jest z tego sezonu, bo mamy nowe koszulki Manchesteru United zaprezentowane na tym. Przepraszam za dźwięki w tle, ale nie wyłączyłem telefonu ani Facebooka. Także no, dziękuję za oglądanie. Na pewno w następnym czasie pojawią się filmiki z, związane z moją resztą autografów, którą widzicie tutaj z tyłu. Także zapraszam do oglądania i do subskrybowania.